Siemka, siemka, witam was serdecznie. Pan Tata z tej strony, witam, pozdrawiam. Ale w samochodzie jestem na chwilę, tylko wypadłem, wpadłem tu do lasu. Zobaczcie, czy czerwonych nie ma. I powiem wam tak. <laughs> Szybko, szybko, pojedziemy gdzie indziej do lasu. Ale <clears throat> mamy tu coś. Zapałeczki rosną. Zobacz. Jakie ładne. Piękne. Takie mi się do wiadereczka. Gdzie tu jeszcze widziałem jakiegoś? Tu jest. O. Bierzemy. <laughs> Ładny. Piękny. Takie malutkie są ładne, bardzo fajne. Podobają mi się te duże. Też już te takie większe, ale już całkiem duże to już nie, bo to one już są za stare. Ale widzicie, tu jest jeszcze. Jeszcze muszę tu pod tą choinę wejść. O, po tego. Właśnie. Zobaczcie, jaki ładny. O, jak głęboko siedzi. <laughs> No to jest teraz. Zaczyna się raj dla grzybiarzy. A ja w inne miejsce uciekam i... Ale patrzcie tu na drodze. Ale to jest za małe. Tego tu zostawiam. Niech sobie rośnie. Jeszcze zrobimy przegląd. Czy tu coś nie będzie. Kawałek się przejdziemy. To spauzuję i, i poglądamy. Moim celem dzisiaj nie jest ten las. <laughs> może, może gdzie indziej. Pójdziemy na borowiki, prawdziwki zobaczyć. Jeszcze jest jeden maluch. <laughs> Weźmiemy go. Dobra, i będziemy się chyba widzieć już w innym lesie. Tu na chwilkę tylko tak wpadłem. Przejazdem, że tak powiem. Ładna zapałeczka. <laughs> No to co? <laughs> Pozostałości e, po, po tym, co zostawili. Zbieramy takie maślaczki, widzicie? O, bo maślaczki bardzo dobre. <laughs> Żona mówiła, żeby przywieźć jeszcze troszkę, <laughs> jakbym mógł. Ona uwielbia maślaki. No to mówię, idę tutaj zobaczyć. Nie wierzyłem, że jeszcze coś będzie, ale, ale jeszcze tam tu parę, tam parę. Wszystkiego nie zerwali. <laughs> Jeszcze takich młodziaków trochę pozrywamy dzisiaj. O, proszę, jakie ładne. Na tych takich innych miejscach nie ma jeszcze maślaków.
Tylko na razie są tutaj. O. No to jeszcze tu troszkę pozrywamy. Takie ładne, o. Maślaczki. Piękne. No dobra. Pójdziemy tam. Tą skarpą. No już dużo nie będzie, ale jeszcze tam parę zerwę. Dobra. To widzimy się później. No i zostawili mi <laughs> takiego piękniusia. Zobaczcie, jak ładnie rośnie. Takiego piękniusia mi zostawili. To już nie jest zapałeczka. <laughs> Ładny, co? Piękny. Takiego mi zostawili. Widzicie? Ludzie chodzą, zbierają, a jeszcze jednak coś zostaje. Do koszyczka już mam tyle. Może nie dużo, ale zawsze coś. Jest maślaczków dla żonki. Będzie super. <laughs> Przejdziemy się jeszcze tu. Widzę już trochę butelek, śmieci się nazbierało jak zwykle. No ale no co zrobić. Przyjdziemy to może później to. Będziemy to. A co to jest w ogóle to? To to. Nie, to, to jest jakiś, jak to powiem, niejadalny. Dobra. O, co ja tam widzę? Wiecie co? <laughs> Jak oni chodzą, że oni takich rzeczy nie widzą, patrzcie. Wiem, że miałem też ciężko zauważyć, ale... Ale, ale patrzcie, jaka zapałeczka. Zobaczcie. Coś fajnego. Plus tamte czerwone, co mam. Same takie młodziutkie grzybki. No pięknie. No pięknie. Coś pięknego. Dobra, ale wiecie co? <laughs> Wiecie co? Ja tu jeszcze coś i widzę. Tan, taran, tan, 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 tan. Patrzcie, tu. I patrzcie, tam stoi jeszcze jeden. Ale ten? O, tu jest jeszcze jeden młody, młodziutki. Nie dotykam, zostawiam go. Dobrze, że obok. Piękne. No nie no, takie są naj, najlepsze, najładniejsze. <laughs> No nie no, teraz jestem w szoku, no. Ja tu tylko na maślaczki mówię. Skoczę na chwilę do wiadereczka. No dobra, przejdziemy tu, bo musimy go zerwać przecież, no nie tego piękniusia. Dobra. Ale piękny. Zapałeczka. Dobra, teraz musimy zejść. O! <laughs> Nie no, teraz nie myślałem, że tu tyle tego nazbieram. Dobra, idziemy dalej. To ja spauzuję, bo jakby coś tak było. Jeszcze.
Muszę wam to pokazać. Ale którędy tu wejść, to ja nie wiem. Są jakieś kolce. Ja cię kręcę. Dobra. Patrzcie. Znowu jest. I tu na dole. Ale tego zostawiam, bo ten jest za mały jeszcze. Chociaż wcale nie jest taki mały. <laughs> Weźmiemy go. Bo jutro tu nie przyjadę. O. Zobaczcie, jaki piękny. No jest no coś wspaniałego. Ten też jest, nie jest wcale taki mały, patrzcie. O. Zapałeczka. Ile oni mi tu grzybów zostawili? To jest niemożliwe. O! Z tych kolcy muszę zejść. Poszukamy jeszcze, no nie? <coughs> Jakaś mucha mi tu wlazła. Dobra, idziemy dalej. No to powiem wam, coś tu zauważyłem. Gdzie to jest? <laughs> Gdzie to jest? Tu jest. Patrzcie. Znowu zapałeczka. O. I znowu zapałeczka. Ale piękne. Ja jestem w szoku, ja mam dzisiaj dzień zrobiony. <laughs> Chyba nie pojadę do lasu na śmieciuchy. Patrzcie, tam w środku. E, bo on jest chyba już zniszczony. Patrzcie, głowa mu się urwała. Nawet nie dotknąłem. Ale tu jest. Taki. Zapałeczka. Dobra. Tu maślaczek. O, chodź tu, maślaczku. Dobra. Mamy go. Schodzimy na dół. Jeszcze parę maślaczków by się przydało. No to tu są. O, taki trochę objedzony. Ale tam kozaczki, tu maślaczki. Takie. O, tu jeszcze jeden maślaczek jest. A, maślaczków będzie dla żony. Super. Żonka będzie zadowolona. <laughs> Tam jeszcze widzę maślaczka. Gdzieś tu widziałem. Gdzie on to jest tutaj? Wiecie co? Tu jest tak. A trochę jest obgryziony. O, dobra. Łebek, patrzcie, widzicie, już mu spadł. Obgryziony trochę. Ale to nic. Dobra, idziemy dalej. O, tam widzę jakiegoś maślaka. O, to wspinanie się, to naprawdę wam powiem. O, jest. Już taki większy. Super.
O! Maślaczki zdrowiutkie, powiem wam. Ares czeka na mnie. <laughs> Dobra, Ares, czekaj, czekaj, idziemy dalej. Bo nie w tym lesie jestem, co powinienem, ale jeszcze widzę. Tu się schylę, tu jest jakiś maślaczek. Jeszcze tu maślaczki widzę. To przejdziemy sobie jeszcze tu. Proszę, jakie ładne. O! Bierzemy. Bierzemy. Ale piękne. Jo, nie idzie ich wyrwać. Ale siedzą mocno. Strasznie mocno. Patrz. <laughs> Piękny. Ale tu też jest coś. Tego też. Jezus, jak on głęboko siedzą. Dobra, jeszcze tego weźmiemy. To już zjedzone trochę. Dobra. To schodzimy na dół. I idziemy. Idziemy dalej. O, patrzcie, no gdzie? Gdzie człowiek stąpnie, tam grzyb. <laughs> Radości moje, patrzcie. <laughs> Radości moje. Piękne są, piękne. Dobra, Resku, lecimy dalej. Przed chwilą tego czerwonego, tego brązowego. A, jeszcze tutaj coś widzę. Patrzcie. Czerwoniutki. Piękniusi. Zapałeczka. A flaszka oczywiście, widzicie? No, ale to nic. Tutaj później posprzątam, bo oni tu będą chodzić teraz, będą brudzić. Patrzcie znowu. Nie no. Ale to ja jestem w szoku po prostu, co tu się dzieje. Przecież tu wczoraj było tyle ludzi. To jest masakra. Patrzcie. No wychodź, malutki. Jakie zapałeczki. No to są najpiękniejsze grzyby. <laughs> Jeszcze prawusy. Jak dopadnę może prawusy w tym roku gdzieś tu. Zobaczymy. A, gdzie to będzie? Patrzcie, jaki ładny. A, powiem wam, już mam pół wiaderka. <laughs> Już mam pół wiaderka. Już mam pół wiaderka. No i mówię, no niemożliwe. No już nie chciałem nagrać, bo brązowy zerwałem, jeden czerwony. Mówię, a nie będę nagrywał już na razie. Mówię, idę zbierać. A tu, a tu jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. <laughs> No mówię, muszę wam to pokazać. No muszę wam, bo byście nie uwierzyli. Dobra, to idziemy dalej. Jeszcze poszukamy.
No to dobra, już wychodzimy z tego lasu. <laughs> Mam ponad pół wiaderka, powiem wam. Potem wam pokażę podsumowanie dzisiejsze, ale jeszcze muszę tylko te zerwać. Te ciemne kozaki. O, takie kozaczki. Proszę. Jeszcze tam dwa czerwone, ale już to nie nagrywałem. Teraz jedziemy do innego lasu. O, ten już jest jakiś robaczywy. Patrzcie, co tu się dzieje. Całym zrobaczywiały. Ale to nic. Już będziemy wychodzić. Już tu już nic nie ma. Okej. No to widzimy się w następnym. Widzimy się w następnym lesie. <laughs> No to teraz prawdziweczki. Znaczy borowiki. Ale Ares mi przeleciał. No. Patrzcie, co zostawił mi z grzybów. <laughs> Zobaczcie. No masakra, no. No masakra, masakra. No, co ja mam z tym zrobić? To jest cały Ares właśnie. <laughs> Akurat genau łapą. Ciach. No trudno. To jest cały Ares. Ares, zostań. Bo ja tu teraz prawdziwków poszukam. <laughs> Znaczy borowików. E, sprawdzimy, czy są jakieś ładne. I zrobimy podsumowanko dzisiejsze. Jest ładny borowiczek. Młodziutki, piękniuśki. Proszę. Super. Idziemy dalej. Szukamy, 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 szukamy. Szukamy, szukamy, szukamy. Ten jest, ale za malutki. Za malutki, za malutki. Idziemy tu, tu. <laughs> Dzisiaj po grzyby przyjechałem, a nie na grzyby, tylko po grzyby. O, proszę. Bierzemy. Ładniutki borowiczek. Ach. No, ten już poruszany to. Weźmiemy go. Piękny. Proszę. <laughs> Nie no. Patrzcie. Jaki piękny. No coś wspaniałego dzisiaj to. To zostawiamy, bo to za małe jest. Pochodzimy sobie tu troszkę. Tylko powolutku, żeby nie zdeptać. Proszę. Jaki piękniusi. Nie no. Tu pozbieramy, idziemy do samochodu, wysypiemy to, co mamy dzisiaj. Pokażę wam w sumie, ile tego było. No. Ja wiem, że mogłyby być większe, no ale są takie, jakie są. No i niestety trzeba zbierać takie, jakie są. Ale ten jest piękny. Powolutku tu będziemy sobie chodzić, powolutku. Pam, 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 pam. Zobaczcie. Piękny.
Wspaniały. <laughs> Będzie nazywać borowik wspaniały. Tak pod liściami, bo oni też tak tego weźmiemy, co? A co mi tam? Tu są dwa. <laughs> Trudno. O. Trzy są. Takie trojaczki. Ty jeszcze tu gdzieś widziałem. Aresa zawołam, bo żeby tutaj na tym nie leżał. Chodź tu, Aresku. Chodź. Ares, chodź. Chodź, tu się połóż. Chodź. Stój. Leżeć ładnie. Leżeć. Leżeć. Tak, zostań. Tu pochodzimy sobie jeszcze. Poszukamy, czy czegoś nie ma. Tylko powolutku trzeba chodzić. Naprawdę trzeba powolutku. Bo ja nie chcę tak jak Ares zdeptać jakiegoś grzyba. Ares to jest specjalista. No to na razie tu nie widzę. Idę tędy, tą samą drogą. Idziemy tu na bok. Ares sobie leży. Pójdziemy tą stroną. Jeszcze. Tutaj zobaczyć. Coś nie ma. Ale widzę, tu coś jest. Taki ładny. Proszę. Wszystko dzisiaj takie, <laughs> takie malutkie, no nie? Ale to są zdrowe, piękne maluchy. Ale jestem zadowolony. Poszukamy tu coś. Tu coś jest, ale ten jest jakiś już. No. Co to się stało z tym? Patrzcie. Czy to za sucho jest, czy co? Czyż tak lało? Nie powinno być za sucho. No dobra. Jeszcze tu poszukamy troszkę. Pójdziemy boczkiem, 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 boczkiem. Tu jest, ale tu jest za mały troszkę. Zobaczcie. Maluch. Ciut za mały. I ten? Kurde, wyrwałbym tego. Ale tam mi się boję się, że mi tamten wyrwie się. <laughs> Spróbujemy? A, pierdzielić. Weź nie. Znając życie, już tu przyjdą. I zaraz mi to wszystko powyrywa. Dobra. Ładne borowiczki. Wiadomo, że troszkę większe jakby były, to by były super. Także tego zostawiam. Niech sobie tu rośnie. Jakie są, takie są. Ale są. Tu jeszcze znajdziemy coś. Może. Zaraz pójdziemy do samochodu.
Jest tu coś? Pokażcie się. O, jest, jest, jest. Jest, jest, jest. Jest, jest, jest. <laughs> Ten jest ładny. Patrzcie, już taki duży. No. Jeszcze tu coś widzę. O, ale jakiś zjedzony. Zobaczcie, jaki zjedzony. Ślimaki chyba, no nie? Albo chrząszcze. Ładny. Dobra. No i już tego tu trochę nachapałem, <laughs> że tak powiem. Jeszcze tu pochodzimy, ale nie za długo. O, jest tu. Nie chcę nadepnąć, bo tu pod liściami one rosną ładnie. Taki ładny. No, pod liśćmi rosną. Ale tu coś widzę. Tu jest taki. Co to jest? Patrzcie. <laughs> Nie. Nie no, jestem w szoku. Jestem w szoku. Patrzcie. Nie ma tu nic? Nie ma. Dobra. To idziemy podsumowanie zrobić. No to podsumowanko. Patrzcie, przesypałem sobie do kosza. Dużo mam w tym koszu, powiem, same maluchy, ale te czerwone, zobaczcie, te prawdziwki, zobaczcie, jakie piękne. No cudowne, zobaczcie. Ja w domu obrobię wszystko. No coś pięknego. To co, może jutro też na borowiki przyjedziemy zobaczyć, czy są. No nie? Jaki wspaniały widok, naprawdę. <laughs> Także dzisiaj byłem po grzyby. Nie na grzyby, tylko po grzyby. <laughs> Już się zaczęło u mnie działać. No. Dobra, no to ja się będę z wami żegnał. No, dzisiaj jest wspaniały dzień. <laughs> Naprawdę. Widzicie, dzisiaj ani jednego śmieciucha nie zebrałem. No ale są grzybki po prostu, no i czasami można bez śmieci chodzić. Jak zauważę, woreczek zawsze mam gdzieś w tym, w kieszeni, <laughs> to tam wezmę, wiadomo, że wezmę, no nie zostawię, ale w tym jednym miejscu, co te czerwone, to ja tam później przyjdę, bo tam jest cały czas na bieżąco dokładają. No ale to tam przyjdę jeden raz, jeden dzień czy dwa dni, podbieram wszystko i będzie ok. To jak się podobało, to subskrybujcie, <laughs> lajkujcie, komentujcie, jutro na prawdziwki lecimy, albo na borowiki, no zobaczymy. No papa, do następnego.